Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. PST dzisiaj gotuje dla Was, czyli Łukasz gotuje. Gotowanie na ekranie. Kochani, dzisiaj danie parówkowe, czyli danie mało wykwintne, ale za to smaczne i szybkie w przygotowaniu. Jest tu trochę składników, ale to jest, słuchajcie, pikuś. Co potrzebujemy? Od razu Wam powiem, że no nie jest to danie wykwintne, tak, ale większość z ludzi jednak lubi parówki. Ja je czasami jadam, jak chcę coś szybko przygotować, na przykład na śniadanko. No w tej chwili mam dietę, ale nic Wam się nie stanie, jak zjecie dwie takie parówki. Parówki głównie no, składają się z tłuszczu, prawda, z białka. Nie za bardzo, żeby tam był jakiś błonnik czy jakieś rzeczy bardziej odżywcze, ale są, słuchajcie, szybką przekąską, na przykład na mecz, na film. Możecie to przygotować i z przyjaciółmi sobie takie danie zjeść, a zobaczycie, że warto. Słuchajcie, możecie użyć tak. <clears throat> Zaczynamy. Albo większych parówek, takich, których nie kupicie za bardzo w supermarkecie, ale w prawdziwym mięsnym sklepie, to są cielęce. Tutaj są wieprzowe, klasyczne parówki zakupione w supermarkecie. Dobrze, żeby były one z szynki, ale mogą być zwykłe, klasyczne paróweczki. Teraz tak, co do wielkości, to już jest, no, że tak powiem, wasza decyzja. Ja zrobię te i te i zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Kochani, zaczynamy. Co potrzebujemy? Potrzebujemy patyczki na szaszłyki. Wszędzie można dostać w supermarkecie. Później będziemy je obcinać na pół. Ale co potrzebujemy? Deska, talerz na nasze paróweczki, talerz już na gotowe danie, patelnia z olejem. I tutaj tak, część jest na sos do parówek, a część jest na ciasto, w którym będziemy maczać parówki, a potem je smażyć na patelni. Potrzebujemy jajka, a konkretnie dwa, troszkę cukru, sól, pieprz, mąka pszenna, olej już jest wlany na patelnię, mleko, no i to wszystko. Potrzebujemy oczywiście miseczki, w której zrobimy nasze ciasto na parówki, do tego łyżka, tutaj leży pieprz. Tu są rzeczy, z których zrobimy pyszny sos do parówek, czyli musztarda, majonez i ketchup. Nieważne, słuchajcie, czy to jest ketchup łagodny, czy pikantny, majonez z takiej firmy, czy z innej, musztarda do waszego gustu. W każdym bądź razie tak to wygląda, więc przechodzimy do gotowania naszych parówek futbolowych. Tak, kochani, od czego zaczynamy? Przygotujemy sobie nasze pałeczki szaszłykowe. Są one nieco za długie, więc je skrócimy mniej więcej na połowę. Przecinamy mocno nożem.
No, w ten sposób właśnie nasze pałeczki są gotowe. Trzeba uważać, żeby żadne drewno się tutaj nie dostało. Powinien być lepszy, mocniejszy nóż. Jak macie, to wystarczy mocno nacisnąć. One są bardzo cienkie i widzicie, tak one powinny wyglądać, takiej długości. Dobrze, przechodzimy dalej. Tak, jeszcze dodam taką rzecz, że te pozostałości, ich już nie używamy, ponieważ widzicie, one mają takie poszczerbione drewienka, które mogłyby nam się dostać do jedzenia, także to absolutnie nadaje się tylko na podpałkę, na grilla, na nic więcej już. Tak, teraz przygotujemy nasze parówki. Leciutko nacinamy, gdyż te mają osłonkę. Zobaczcie, ładnie schodzi. Oczywiście rączki, jak zawsze mówię, myjemy przed tym elegancko. Tak wygląda nasza paróweczka. I teraz co robimy? Prosta rzecz, słuchajcie, przecinamy na pół. Takie porcje parówek powinny być ok. Także przechodzimy dalej. Tak, kochani widzowie, jak widzicie, teraz mamy większą parówę. Jest to parówka cielęca kupiona w sklepie mięsnym, już nie w supermarkecie, czyli możecie u lokalnego rzeźnika kupić parówkę w sklepie mięsnym waszym lokalnym. Przekrawamy ją na pół, dwie większe części. Widzicie, ta parówka jest znacznie większa, grubsza. Może ktoś tak woli, dlatego no, próbuję to zrobić na dwa sposoby. Z tradycyjnymi z supermarketu i z takimi, które są dostępne w sklepie mięsnym, czyli takie bardziej już parówy, można <laughs> powiedzieć. Tutaj już nie, słuchajcie, nie ściągamy tej błonki, bo jest to naturalne jelito, a mówię o tej, znaczy błonki, mówię o tej osłonce, która była na tych parówkach, to musimy ściągnąć. Tutaj jest prawdziwe jelito, także jest to jak najbardziej jadalne. Odkładamy paróweczki i przygotowujemy teraz ciasto na nasze parówki. Także lecimy dalej. Tak, od czego zaczynamy? 4 łyżki mąki. Może 3 damy na taką małą ilość. 3 łyżki takie do zupy mąki. Płaska łyżka do zupy cukru. Szczypta soli. I kochani, dajemy szczyptę czarnego pieprzu. Do tego na przykład ja mogę tak zrobić taką wersję, damy ostrą paprykę.
Proszę. Ale w nosie mnie kręci z tych przypraw. I kochani, teraz tak. Do tego wlewamy mniej więcej pół szklanki mleka. Pół szklanki mleka. I kochani, teraz muszę użyć szmatki, bo troszkę się tu zabrudziło nam. Teraz prostym sposobem wbijamy jedno, ale duże jajko. Jeśli będziecie oczywiście większą ilość robić parówek dla większego grona ludzi, to musicie wbić dwa jajka, wlać oczywiście troszkę więcej mleka. Tak. Teraz słuchajcie, widelec i robimy nasze ciasto na parówki. Już wysypałem. No ale wiecie, ja tam się za bardzo nie skupiam na estetyce programu, żeby było pięknie jak w telewizji. Mieszacie na wasze ciasto. Widzicie, jaki ono już ma kolor przez te właśnie chili, które dodałem. Troszkę to potrwa, także ja pomieszam. Przynajmniej musicie parę minut dobrze mieszać, żeby wszystko wam się elegancko zrobiło na gęste, gęste ciasto. Także zaraz wracam, czekajcie. Zobaczcie, jeszcze jest to za rzadkie, więc jeszcze jedna łyżeczka mąki. Tak, kochani, ciasto jest gotowe, jest gęste. Jest to po prostu panierka na nasze parówki, w których będziemy w tym cieście za chwilkę będziemy maczać nasze parówki i smażyć na głębokim tłuszczu. No nie jest to danie za bardzo dietetyczne, ale no wiecie, od czasu do czasu jak zjecie coś takiego, nic wam nie będzie. Dobrze, przechodzimy do nabijania naszych parówek na nasze wykałaczki, wykałaczki szaszłykowe, tak? Proszę bardzo, prosta rzecz, tego chyba nie trzeba tłumaczyć. Zobaczcie, nabijamy naszą paróweczkę na nasze parówki na kijki. O, jednej mi brakło, ale to spożytkuję później. No i proszę, Tak powinny wyglądać nasze paróweczki nabite na właśnie te wykałaczki szaszłykowe. Dobrze, przechodzimy do rzeczy kolejnej. Tak, kochani, olej mi się nagrzewa. Musi być gorący olej, głęboki, mniej więcej prawie że do połowy patelni. A my w tym czasie, jak zanim olej się nagrzeje, zrobimy sobie szybciutko nasz sos do parówek. I tak, bardzo, bardzo prosta sprawa. Kochani, ja to zrobię w takim talerzu na zupkę. Powinienem to zrobić w misce, ale nie mam akurat wolnej miski. Dwie łyżki majonezu, łyżeczka, ale płaska musztardy. Do tego, o, to jest taki, który wyciskamy, dajemy, wyciskamy ketchup i słuchajcie, mieszamy to wszystko. Później to fajnie przełożę do mniejszego pojemniczka. To musi mieć jednolity kolor, nie może być, że tutaj ketchup przeważa. Kolor jest taki różowaty nieco. Tak mniej więcej się robi również sos do krewetkowego koktajlu. Jest naprawdę dobry. Tak, sosik przechodzi do pojemnika. Tak mniej więcej wygląda nasz sosik. Będziemy w nim później maczać nasze parówki po ich usmażeniu. Olej już jest w miarę nagrzany, także przechodzimy do najważniejszego, czyli do panierowania naszych paróweczek, kochani. Więc zaczynamy. Tak, rzecz najważniejsza. Maczamy nasze parówki dokładnie dookoła w naszym cieście, chciałem powiedzieć sosie, w naszej panierce. I ja jeszcze muszę piec podkręcić troszkę i wrzucamy, słuchajcie, prosto na patelnię. O, właśnie tak. Teraz tą grubą parówę. Calutka musi być w tym wytaplana, że tak powiem. O, w ten sposób. Troszkę nam niech to ścieknie. I wrzucamy na patelnię. Kolejna. I jeszcze jedna.
Tak, zobaczcie. Pyk. I zaraz Wam pokażę same smażenie. Tak, moi drodzy, dosłownie 2-3 minutki, więcej nie. Smażymy nasze parówki na głębokim oleju już w naszym cieście, jak widzicie. 2-3 minutki. Tak, drodzy widzowie, jesteśmy na końcu gotowania. Nasze parówki po kolei ściągłem widelcem na talerzyk z naszej patelni. Oczywiście możecie dać tutaj, słuchajcie, papier kuchenny, żeby odsączyć to nieco z tłuszczu, bo to danie jest naprawdę bombą kaloryczną. Zauważcie, majonez, mąka, ketchup, to wszystko są mega kalorie. No i sama parówka, która w większości to jest tłuszcz, prawda? No nie jest to dietetyczne jakieś danie, ale słuchajcie, jak od czasu do czasu zjecie coś takiego, to wam nic nie będzie. No nie jest to jakieś danie wykwintne, jest to danie po prostu na film, na mecz, coś innego, prawda? Kochani, oczywiście jak będziecie jeść, to uważajcie, żeby nie ugryźć tej wykałaczki na szaszłyki. Jak nie macie wykałaczek na szaszłyki, oczywiście również możecie to zrobić bez wykałaczek. To jest tylko taka moja wersja. To jest ta parówka cielęca grubsza, a to jest ta tradycyjna parówka. Zobaczcie, jak ona jest fajnie w tym cieście zrobiona. Do tego nasz sosik. No i tyle. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał. Coś innego. Słuchajcie, życzę Wam smacznego. Widzimy się już w kolejnych odsłonach Gotowanie na ekranie. No i oczywiście w moich vlogach. Do tego nie musi być, słuchajcie, ten sos. Możecie użyć sosu swojego jakiegoś. Ja przedstawiłem Wam po prostu taką wersję. Także mam nadzieję, że Wam się przepis podobał. Wiecie, prosty przepis. Nie jest to jakieś wymyślate. Także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych vlogach i gotowanie na ekranie i w moim vlogu Pstrokaty na kanale. Także trzymajcie się, hej, cześć, na razie.